Na ceremonii ważenia przed ubiegłoroczną dwieście siedemdziesiątą ósmą edycją U F C miał miejsce niecodzienny incydent. Paulo Costa, będąc przez chwilę w centrum uwagi, wykorzystał okazję, aby wypowiedzieć się nonszalancko organizacji U S A D A. Jest to amerykańska agencja antydopingowa, która w dwa tysiące piętnastym roku rozpoczęła współpracę z omawianą galą. Paulo nie spodobał się fakt, że ktoś z samego rana miał czelność wejść do jego sypialni, aby pobrać próbkę krwi do testów. Dla niego skończyło się to na nieprzespanym poranku, bowiem za wyjątkiem wykrycia u niego stosowania wlewów dożylnych w przeszłości, nie wpadł dotąd na stosowaniu anabolików. Natomiast u wielu innych zawodników wiązało się to z wpadkami antydopingowymi, a w efekcie drastycznymi spadkami formy. Nie inaczej było w przypadku Alistara Overeema. Bezsprzecznie był jednym z najbardziej napakowanych facetów w historii sportu walki. Gdybym go nie znał, prawdopodobnie posądziłbym go wówczas o bycie kulturystą. Po jednej z wpadek dopingowych oraz wejściu bardziej restrykcyjnych kontroli agencji U S A D A odnotował spadek formy, lecz wciąż utrzymywał wagę na poziomie ponad stu dziesięciu kilogramów. Jednakże w ciągu ostatnich miesięcy zmalał tak bardzo, że fani zaczęli się wręcz martwić o jego zdrowie. I nie mówimy tu o szablonowych fluktuacjach formy, które pojawiają się po zejściu z bomby, lecz o przemianie o sto osiemdziesiąt stopni. Niedawno na kanale wspominałem o Łukaszu z kanału Liftmania. Choć całkowicie odstawił wspomaganie, to zachował sporo masy mięśniowej, a także znakomite proporcje. Tymczasem Alistar wygląda, jakby przeszedł na dietę serwowaną w polskich szpitalach. Gdyby przypadkowym osobom na ulicy pokazać jego zdjęcie i zapytać, jaki sport może uprawiać, wyobrażam sobie, że niektórzy mogliby pomylić obecną sylwetkę fightera z biegaczem długodystansowym. Holender w szczycie formy ważył nawet sto dziewiętnaście kilogramów przy wzroście metr dziewięćdziesiąt trzy. W większości była to czysta masa mięśniowa, bowiem utrzymywał dobrą definicję i niski poziom tkanki tłuszczowej. O tym, jak ogromny był w rzeczywistości, świadczy mina jednej z pań, która miała okazję podziwiać jego sylwetkę z bliska. Gdyby poprawił nieco proporcje, dzięki potężnym rozmiarom śmiało mógłby próbować swoich sił w kulturystyce. A już na pewno miał do tego odpowiednie narzędzia w postaci środków dopingujących. I nie są to bezpodstawne oskarżenia, bo niemal dekadę temu został zawieszony na dziewięć miesięcy za stosowanie anabolików. Wykryto u niego istotnie zaburzony stosunek testosteronu do epitestosteronu. W warunkach fizjologicznych zazwyczaj wynosi on jeden do jeden. Agencje antydopingowe uznają czterokrotną przewagę testosteronu za wskaźnik stosowania nielegalnych środków. A to dlatego, że podczas podawania teścia prosto w pośladek jego poziom wzrasta odpowiednio do przyjętej dawki, ale poziom epitestosteronu pozostaje nienaruszony.
Choć mechanizm wykrycia jest prosty, wciąż nie jest to idealny marker. U niektórych mężczyzn stosunek ten może być z natury zaburzony. Niemniej jednak, sądząc po sylwetce Overeema, werdykt najpewniej był słuszny. Było to bowiem po sto czterdziestej pierwszej gali U F C w dwa tysiące jedenastym roku, kiedy był w szczycie formy sylwetkowej. Niektórzy sarkastycznie skomentowali jego błyskawiczne przyrosty, mówiąc, że były one wynikiem jedzenia końskiego mięsa, które wówczas gościło w diecie Alistara.
Did you eat uh, horse meat too?
You don't like that?
You know, I don't think I've ever had horse meat.
Horse is very good protein.
Powiedzenie jesteśmy tym, co jemy, w tym przypadku okazuje się trafne. Oprócz tego jego anaboliczny jadłospis opierał się głównie na ryżu i szejkach białkowych. Poza fenomenalną sylwetką mógł także poszczycić się ogromną siłą. Po sieci krąży kilka krótkich filmików, na których Holender podjął się konkurencji strongman. W jednej z nich wnosił ćwierćtonową sztabkę po schodach, co nie sprawiło mu większego problemu. Dla porównania sam Mariusz Pudzianowski w jednym z wywiadów przyznał, że obecnie to samo ćwiczenie stanowi dla niego ogromne wyzwanie.
Dzisiaj, żeby wruszyć tą sztabkę dwieście osiemdziesiąt kilo, to z moim bratem musieliśmy się zdrowo napocić, żeby ją wnieść na dwa schody.
A przecież ma za sobą wiele lat startów w tej dyscyplinie i podobnie jak Alistar zajmuje się teraz sztukami walki. Odstawienie końskiego mięsa wiązało się także ze spadkiem końskich rozmiarów. Otóż holenderski fighter niedawno przyznał, że zdecydował się przejść na wegetarianizm.
Totally changed up my diet. I became vegetarian also.
Jeszcze w październiku ubiegłego roku na wagę wniósł sto dwanaście kilogramów. Było to przy okazji jego ostatniej walki, po której został ponownie zawieszony na rok za naruszenie przepisów antydopingowych. Sądząc po wypowiedziach Alistara, prawdopodobnie był to ostatni pojedynek w jego karierze. To właśnie po nim wprowadził radykalne zmiany w swoim życiu, dzięki którym drastycznie schudł. W tym miejscu należy zaznaczyć, że już w uprzednich latach widoczne były u niego wahania formy. Natomiast nie doszukałem się informacji, jakoby w którejś z walk minionej dekady ważył mniej niż sto dziesięć kilo. Tymczasem Holender wygląda, jakby jego waga zaczęła pokazywać dwucyfrowe liczby. Na aktualnej fotografii bez koszulki widać, że stracił zdecydowaną większość masy mięśniowej, jaką posiadał jeszcze w ubiegłym roku. Zdaniem Overeema spadki, jakich doświadczył, wynikają z chęci zadbania o własne zdrowie i zmiany diety. Nie wspomina o roli dopingu, lecz tłumaczy się zaprzestaniem jedzenia mięsa. Po latach konsumpcji koniny gwałtownie zmienił narrację i doszedł do wniosku, że ten rodzaj żywności jest wielce szkodliwy. Ugruntował w sobie to przekonanie po spotkaniu z pewnym dietetykiem, który namówił go na detoks organizmu w celu pozbycia się pasożytów. Według Alistara to one wywoływały u niego chęć spożywania mięsa. Po wdrożeniu kilku suplementów były fighter miał zupełnie stracić na nie ochotę, a jego apetyt istotnie zmalał. Trzeba przyznać, że taka argumentacja jest kuriozalna. Bazując na tej opowieści, napotkany przez Overeema dietetyk przypomina raczej guru jakiejś sekty, aniżeli zdroworozsądkowego specjalistę.
O ile mięso jest prawidłowo przechowywane i przygotowywane, a przede wszystkim pochodzi ze zweryfikowanego źródła, nie powinno zawierać żadnych pasożytów. W przypadku ich wystąpienia w pierwszej kolejności powinno się kierować po pomoc medyczną, zamiast stosować wymyślny detoks o wątpliwej podstawie. Mimo wszystko trzeba przyznać, że Alistar wygląda obecnie na znacznie zdrowszego. Przez lata byliśmy przyzwyczajeni oglądać go przypominającego Hulka, przez co jego metamorfoza jest tak uderzająca. Póki regularnie pojawiał się w oktagonie w wadze ciężkiej, opłacało mu się utrzymywać duże rozmiary. Jednak wykonywanie prostych, codziennych czynności z wagą niemal stu dwudziestu kilo bywa sporym wyzwaniem. Wakacyjna wycieczka w góry, czy choćby wejście po schodach na kilka pięter kończy się hiperwentylacją i zapoconym podkoszulkiem. Z pewnością zmniejszony apetyt przyczynił się do redukcji wagi. Na diecie wegetariańskiej także da się budować sylwetkę pod warunkiem, że zapewnia się odpowiednią podaż białka. Nie ma co ukrywać, że jest to nieco trudniejsze z powodu wykluczenia wielu pełnowartościowych źródeł protein. Już na pierwszy rzut oka widać, że Holender pozbył się niemal wyłącznie masy mięśniowej, bowiem poziom tkanki tłuszczowej pozostał na podobnym poziomie. Zakładam, że skoro zależy mu na zdrowiu, nie zrezygnował z treningów. Dlatego głównym powodem tak drastycznych spadków musiało być całkowite zejście z bomby. Porównując jego walki z dwa tysiące ósmego i dwa tysiące dziewiątego roku, można przypuszczać, że to właśnie w tym okresie Alistar zaczął się szprycować. W ciągu zaledwie roku zyskał kolosalne ilości masy mięśniowej. Metamorfozę widać również po jego napuchniętej twarzy, co także jest efektem stosowania anabolików. A zatem przez czternaście lat Holender w mniejszym bądź większym stopniu ingerował w swój układ hormonalny. To wystarczająco długo, aby wywołać liczne konsekwencje zdrowotne. Być może powodem odstawienia towaru był nie tyle koniec kariery, co pogorszenie stanu zdrowia. Nierzadko doping negatywnie odbija się na funkcjonowaniu nerek, a przy niektórych schorzeniach tego narządu rekomenduje się dietę niskobiałkową. To z kolei tłumaczyłoby jego przejście na wegetarianizm. Aczkolwiek jest to daleko idąca teoria. W każdym razie jest to jedna z najszybszych detransformacji omawianych dotąd na kanale. Po raz kolejny dobitnie pokazuje, że nie sposób utrzymać nadprogramowej masy mięśniowej uzyskanej dzięki anabolikom. Prędzej czy później zaprzestanie iniekcji skończy się stopnieniem formy. To był Stalowy Szok, a teraz do następnego.